Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość, prezes zarządu PKN Orlen Daniel Obajtek. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam, panie redaktorze, witam państwa.
Panie prezesie, porozmawiamy sobie o strategii, bo to i wielkie, ogromne nawet, chciałby się powiedzieć, pieniądze i ciekawe tematy. Ale zanim przejdziemy do strategii, przeczytałem ostatnio kilka słów jednego z członków zarządu MOL-a. I on powiedział, że będą chcieli się w Polsce tak rozwijać, żeby zrzucić Orlen z pierwszego miejsca, jeśli chodzi o stacje przy drogach szybkiego ruchu. Boi się pan konkurencji?
Nie, w żadnym wypadku się nie boję. Panie redaktorze, my też mamy bardzo szybki rozwój, jeżeli chodzi o detal i bardzo szybko się rozwijamy. Mamy około 100 miejsc już przygotowanych generalnie w dalszym rozwoju detalu i tak naprawdę Orlen miał czas generalnie, gdzie nie rozwijał detalu. To było około między rokiem 2008 a 2014 ten detal bardzo mało się rozwijał. Natomiast ja bardzo mocno postawiłem na rozwój detalu. Uważam, że to nam zamyka i mało to, po pierwsze, detal jest stabilnym filarem, który stabilnie przynosi zyski. Patrząc na marżę rafineryjną, która raz jest, raz jej nie ma. Patrząc na marżę hurtową, raz jest, raz jej nie ma. Ale patrząc na detal, detal ma to do siebie, że stabilnie generuje zyski. Mało to, panie redaktorze, na detal też nie można patrzeć przez pryzmat tylko i wyłącznie produktów paliwowych. Detal to są bardzo mocno rozwijające się produkty pozapaliwowe.
Czy wszystko to, co na stacjach dodatkowo, tak?
I dokładnie tak. A z drugiej strony kwestia później e-commerce'u, kwestia usług kurierskich, które dokładamy właśnie, czyli tworzymy dla klienta, żeby na tej stacji nie tylko generalnie zatankował. On ma zatankować paliwo, ma mieć ładowarkę elektryczną, w przyszłości wodór, ale ma mieć dobrą gastronomię, ma mieć dobry sklep i ma mieć też inne usługi związane z usługami kurierskimi. Wtedy to tak naprawdę bardzo mocno się napędza. I właśnie ten generalnie obszar detalu, ale ta sprzedaż pozapaliwowa, ona ma co roku wzrosty tak naprawdę. Więc uważam, że jeszcze jest duże pole do rozwoju detalu w Polsce i tak też będziemy rozwijać. Dziś mamy około 1900 punktów w Polsce detalu i cały czas ten detal zwiększamy. To jest około 40 stacji rocznie, więc
Czyli przy tych trasach ekspresowych czy autostradach będą powstawały nowe stacje?
tak, tylko że tam obowiązuje kategoria ABC. To nie jest tak, że my możemy przy drogach ekspresowych, autostradach mieć bardzo dużo ilość stacji. Tam jest prawo, które nam ogranicza, abyśmy tam, broń Boże, nie mieli monopolu. Natomiast planujemy rozwój stacji w miastach, ale nie tylko w miastach. 2 lata temu wdrożyliśmy taki model Mikropremium, czyli mniejsze gabaryty stacji, które będą stawiane w mniejszych miejscowościach. Takie stacje mają zdecydowanie mniejszy koszt inwestycyjny, szybszą stopę zwrotu, a generalnie też chcemy zagospodarowywać mniejsze miasteczka, mniejsze miejscowości.
Wspomniał pan, że na stacji kierowca ma zrobić wszystko. To jeden wątek mnie interesuje, bo zmieniamy się. Powiedział pan ładowarki. One rosną, ich liczba zwiększa się?
Tak. Tak, w tej nowej strategii, w starej strategii mieliśmy około 1000 punktów ładowania. W nowej mamy 10 tysięcy punktów, bo widzimy, że naprawdę ilość samochodów, które się sprzedaje, które są napędzane energią elektryczną, bardzo mocno rośnie. A szczególnie widzimy to w Niemczech, że bardzo mocno rośnie. W związku z tym generalnie no, my musimy przygotowywać się do transformacji i na stacji muszą być alternatywy. To nie jest tylko i wyłącznie benzyna, olej napędowy, ale też mają być ładowarki, a z czasem ma być wodór. W związku z tym my musimy iść z duchem z czasu i tak zwanym uwarunkowaniem klienta. Biznes musi, klient jest tak naprawdę stałą wartością, ale on zmienia swoje oczekiwania i my musimy podążać za zmianą oczekiwania klienta, za zmianą trendów, za tym wszystkim musimy bardzo mocno podążać i właśnie to Orlen czyni, podąża. Proszę zobaczyć, nasze stacje, to już widzimy w niektórych opiniach nawet, międzynarodowych opiniach, są jedne z lepszych stacji w Europie. Więc to jest nasza duma, to jest nasza marka. My cały czas te stacje unowocześniamy.
Czyli Orlen w Niemczech czuje się dobrze?
Tak, Orlen w Niemczech czuje się coraz lepiej. Orlen w Niemczech rozszerza swoją sieć, panie redaktorze.
A to nie ma tak, że Niemcy wolą na niemieckich, a nie na polskiej stacji, bo już chyba wiedzą, że...
Następne paręnaście stacji. Nie, Niemcy nie mają takiego, ale Niemcy nie mają takiego. Niemcy są narodem praktycznym, generalnie staramy się mieć podobne ceny, generalnie jak nasza konkurencja w Niemczech i Niemcy korzystają. Mają przywiązanie do marki,
Czyli pojedą tam, gdzie wygodniej, tak?
Star, ale i też tam, gdzie robimy rebranding na Orlen, Niemcy korzystają z tej marki. W związku z tym nie mamy się z czego wstydzić. Ta marka naprawdę ma dobre stacje, nowoczesne stacje i to jest też taka nasza wizytówka, więc my na pewno z czasem idziemy w rebranding naszych stacji, nie tylko w Niemczech, ale i w Czechach, i na Słowacji, i choćby nawet na Węgrzech. Chcemy mieć markę Orlen. Firma już jest na tyle globalna, że musi mieć jedną markę, jeżeli chodzi o detal.
Panie prezesie, tak obok trochę strategii, na co będą jeździły samochody za te 10 czy 15 lat? No, wiemy, jakie przepisy próbuje przyjąć Unia Europejska, próbuje.
Tylko czy one są naprawdę do przyjęcia, panie redaktorze?
No właśnie, czy my będziemy jeździli tylko na prąd, czy będą różne alternatywne paliwa?
Widzi panu. Ja panu dam przykład. To, co zawsze mówię i od 5 lat nie zmieniam tego, co mówię. Uważam, że nie czeka nas rewolucja paliwowa, czeka nas ewolucja. I generalnie i widzimy, proszę zobaczyć, dużo rafinerii w Europie zostało wygaszonych. Był duży problem One są wygaszane z powodu regulacji, w ogóle trudnych regulacji unijnych, ale widzimy, że te rafinerie po tym całym kryzysie związanym, czy też z pandemią, czy też związanym z wojną na Ukrainie, widzimy, że rafinerie jeszcze mają długą przyszłość. Kwestia choćby nawet, panie redaktorze, wodoru, zielonego wodoru w transporcie. No to jeszcze nie ten czas na te technologie. Oczywiście one muszą się rozwijać, również my nad tym pracujemy, żeby się rozwijały. Oczywiście uważam, że w pierwszej kolejności wodór wejdzie w ten transport generalnie, w ten transport społeczny, transport grupowy, w komunikację społeczną, w autobusy.
Czyli autobusy.
Tak, to jest taki jak gdyby pierwszy kierunek w tym zakresie. Natomiast ja uważam, że ta transformacja paliwowa będzie zdecydowanie bardziej wolno szła, niż sobie wyobraża to Unia Europejska. Na pewno kwestia tej transformacji, to ona zdecydowanie będzie szybsza w Hiszpanii, w Portugalii, czy choćby nawet tak jak południa.
W krajach południa, gdzie jest więcej słońca, tak.
Natomiast im bliżej wschodu ta transformacja będzie w dalszej perspektywie czasu. Na pewno jedno, co będzie bardzo szybkie, to transformacja energetyczna. Ta transformacja energetyczna musi być szybka generalnie i to na pewno, tak jak widzimy w strategii, zdecydowanie przyspieszamy, bo to, co mieliśmy w pierwszej strategii, tam 2,5 giga zeroemisyjnej energetyki, w tej strategii mamy 9 giga zeroemisyjnej energetyki. Ta zeroemisyjna nie tylko na morzu, panie redaktorze, ale również i wiatraki na lądzie i fotowoltaika, a w tym wszystkim w ogóle w naszej strategii, która jest 320 miliardów, 120 miliardów przeznaczamy właśnie na projekty zielone związane nie tylko z energetyką zeroemisyjną, ale też z biopaliwami.
Czyli wiatraki na morzu.
To jest bardzo ważne, dlatego już realizujemy pewne zadania. Zdecydowanie będziemy zwiększać ilość biopaliw. Chcemy koło 3 milionów ton produkować biopaliw, dlatego inwestujemy bardzo mocno w infrastrukturę, choćby teraz budujemy port na Martwej Wiśle w Gdańsku, który da nam takie okienko na nasze biopaliwa w tym zakresie, ale również to biogazownie, które z czasem oprócz kwestia biometanu mogą produkować kwestię wodoru zielonego i tu też bardzo mocno chcemy iść. To też jest nie tylko biznes dla nas, chcemy około miliarda metrów sześciennych biometanu produkować, ale to jest biznes dla rolnictwa, bo w każdym biznesie musi pan pewien filar biznesu dokładać generalnie, więc to będzie też dobre dla przetwórni, dla dużych producentów, czy też trzody chlewnej, czy też innych, którzy będą mogli również razem z nami inwestować w zakresie biogazu I to wszystkim się tak naprawdę opłaca, więc te inwestycje mamy naprawdę duże, ale tak naprawdę szczególnie na zielone. To też jest jeszcze kwestia energetyki atomowej, czyli SMR-ów, MMR-ów. No, tu bardzo mocno przyspieszamy. Na początku, no nie na początku.
To jak ten miks energetyczny za te parę lat ma szansę wyglądać? Wtedy, kiedy już będziemy mieli przynajmniej te małe reaktory.
Panie redaktorze, sądzę, że ten miks będzie wyglądał w ten sposób, że koło, tak za 10 lat koło 45% energii będziemy mieć energią zieloną. I tu już od tego nie odejdziemy z jednej prostej przyczyny, ponieważ no, widzimy te mechanizmy, które są, to ekonomia nam podyktuje te zmiany, ona nam już dyktuje. Żebyśmy mogli być gospodarką atrakcyjną, to musimy obniżyć koszty energii. Rozmawiam z dużą ilością firm, które są w Polsce, które chcą w Polsce inwestować. I chcąc inwestować w Polsce, bardzo mocno patrzą, czy my będziemy mieć kierunek zielony. Choćby nawet niedawno miałem spotkanie na targach poznańskich z częścią biznesu, dużego biznesu, który mówi wprost, my chcemy tu inwestować, ale niech nam Orlen pokaże, że faktycznie będzie inwestował w zieloną energię, ponieważ no, każdy dziś liczy koszty. To jest po pierwsze. Po drugie, generalnie Unia będzie zaostrzać ten kurs. To nie jest tak, jak wszyscy mówili, że po wybuchu wojny jeszcze długo nie będzie transformacji. Wręcz na odwrót.
No, im szybciej się przeprowadzimy transformację, to będzie...
Transformacja to niezależność. No mówmy szczerze, transformacja to niezależność.
Tak.
Czym szybciej zrobimy transformację, tym szybciej odejdziemy od węglowodorów, więc w związku z tym transformacja to nie tylko biznes, to niezależność. I z drugiej strony regulacje, z trzeciej strony, widzi pan, nie tylko na transformację patrzy Europa. A byłem 2 lata temu, czy rok temu, choćby nawet w Kazachstanie. Tam też patrzą na transformację energetyczną, też już widzą te kierunki. Chiny, może nie teraz, ale już też patrzą na transformację. Proszę zobaczyć, co się w Stanach dzieje. Więc no, jeżeli nie dokonamy transformacji energetycznej, to my możemy się stać skansenem. Nasze produkty mogą być nieatrakcyjne i nieopłacalne. W związku z tym nie unikniemy tego. A z drugiej strony jeszcze kwestia węgla. Czym szybciej zrobimy transformację, tym dłużej może zostać pewna część węgla. To jest normalne, bo w tym miksie my rozrzedzimy, jak gdyby rozwodnimy to CO2 w tym zakresie, więc...
No, nie będzie 70%, tylko na przykład 15% czy 20%.
No ale panie redaktorze, to jest kwestia, my cały czas zwiększamy zużycie energii, tak naprawdę zwiększamy zużycie energii, a z drugiej strony, panie redaktorze, jeżeli któraś elektrownia ma 30, 40 czy 50 lat, czy myśli pan, ona działa na węgiel, to myśli pan, że ktokolwiek uzyska finansowania, żeby mógł je remontować pod kątem dalej energetyki węglowej?
No tak, no bo taki mamy tryb życia. Coraz więcej urządzeń.
Nie uzyska pan, bo dziś generalnie cały świat Wyrzuca z portfela inwestycje tak naprawdę węglowe i nie otrzyma pan finansowania. A z drugiej strony, jeżeli chodzi o transformację energetyczną, ona pochłonie miliardy złotych, więc trudno te miliardy wypracować. Trzeba korzystać z różnych możliwości finansowania. Zielone obligacje, no to się generalnie nijak ma z węglem. A oprócz tego choćby wejść w formy project finance, czyli samofinansujących się pewnych inwestycji, które nie mają regresu w stosunku co do firmy. Nikt nie wejdzie w takie finansowanie, jeżeli pan ma dużo węgla, a choćby nawet w głównej firmie matce, więc nie jest pan w stanie znaleźć odpowiedniej ilości kapitału do finansowania tych inwestycji.
Panie prezesie, powiedział pan, że rozmawia pan z dużym biznesem, a ja chciałem zapytać, czy Orlen patrzy też na, bo rozmawiamy o polskiej gospodarce, na małe, innowacyjne polskie firmy.
Ale oczywiście.
One się pojawiają? Wy macie na przykład firmy, z którymi współpracujecie. Czy ktoś, kto jest malutki, mały, w jakimś zakresie ma szansę z takim Orlenem, gigantem pracować?
Ale panie redaktorze, bardzo mocno współpracujemy. No, na naszych stacjach jest coraz więcej produktów polskich i współpracujemy z różnymi firmami, od kanapek poprzez bułki, poprzez, chcę panu powiedzieć, inne produkty, poprzez produkty lokalne, które są i mamy bardzo dużo lokalnych firm, z którymi i współpracujemy. Ja zawsze uważam, że to jest nasz macierzysty rynek i my jako Orlen musimy stymulować tą gospodarkę cały czas. No proszę zobaczyć. Firmy duży oddech zostały w momencie, kiedy nie przełożyliśmy VAT na cenę. Albo w momencie, kiedy odliczały sobie firmy 7%, doszło 15%, one mogły sobie odliczyć 23% przy niezmiennej cenie paliwa. Więc mając firmę, która może mieć przychodów w tym roku około 500 miliardów złotych, ta firma musi też patrzeć na polską gospodarkę, bo chłodzenie polskiej gospodarki docelowo uderzy tą firmę, mówiąc szczerze. To, co niejednokrotnie słyszę, że Orlen zarabia. No w momencie, kiedy tak gigantyczna firma przestanie zarabiać, to będzie nie tylko koniec dla Orlenu, ale koniec dla gospodarki. Przecież my inwestujemy w tym roku 36 miliardów, panie redaktorze, 36 miliardów. W tamtym roku około 19.
A pana te kwoty trochę nie przerażają? No przecież Orlen był kiedyś mniejszy, no a teraz Orlen to są 4 duże firmy tak naprawdę.
Nie, nie. No, ale panie redaktorze, widzi pan, wszyscy się dziwią nagle, że ja to mówię, tylko że nikt mnie nie słuchał od generalnie 5 lat. Ja zawsze mówiłem, że po to robimy fuzję, po to się łączymy, żebyśmy mieli możliwość przeprowadzić transformację energetyczno-paliwową, bo taka transformacja kosztuje miliardy. I pojedyncza firma w życiu nie przeprowadziłaby tej transformacji. Dziś, jak mówię o 320 miliardach, to się wszyscy dziwią. Przecież ja po to robiłem. Następna kwestia dywersyfikacji. Dziś wszyscy się dziwią, że ja mam 10%, miałem ropy z kierunku rosyjskiego. Przez 6 lat prowadzimy dywersyfikację. Zaczynaliśmy od 100% ropy. Niedawno mieliśmy 10%. Teraz już jej nie przerabiamy, bo Rosjanie... I wszyscy nagle się zdziwili, jak ja praktycznie co kwartał ogłaszałem, jaki mam poziom dywersyfikacji ropy, bo tego się nie dało zrobić. Więc panie redaktorze, no Nie robiliśmy tego sztuka dla sztuki, ani dla moich ambicjonalnych celów, tylko robiliśmy to dla biznesu. No proszę zobaczyć, teraz kwestia zamrożenia cen gazu. Dam panu kilka przykładów, gdzie nie tylko rynek i biznes korzysta z połączenia, ale korzystają obywatele. To jest kwestia 14 miliardów złotych na zamrożenie cen gazu. Ceny gazu dla klientów wrażliwych, czyli dla domów, dla szpitali, przedszkoli, są zamrożone do 217 groszy. Ale to Orlen wpłaca do tego funduszu 14 miliardów złotych. W momencie, kiedy nie bylibyśmy zbilansowaną, połączoną firmą, czy bylibyśmy w stanie wpłacić 14 miliardów? Następna sprawa, która jest bardzo ważna, i to jest bardzo ważna sprawa. W momencie, kiedy rozpoczęła się wojna, w momencie, kiedy cały świat nie wiedział, co z gazem, wszystkie firmy w Europie i nie tylko w Europie kontraktowały gaz. Ten gaz kosztował bardzo dużo, to było nawet 1500 złotych za jedną megawattogodzinę. Ten gaz trzeba było kontraktować. W ślad za tym był cennik dla 130 tysięcy klientów, czyli to są restauracje, piekarnie, cukiernie i myśmy tą cenę musieli przełożyć później na klienta, mimo iż gaz idzie do dołu. Teraz jest mniej niż 300 zł za jedną megawattogodzinę. Więc widzi pan, w momencie, kiedy staliśmy się dużą firmą, to teraz mogłem już zrobić praktycznie dwie obniżki, czyli zaparkowaliśmy ten drogi gaz generalnie, a zakupiliśmy tańszy gaz, automatycznie obniżyliśmy klientom cennikowym do prawie że 353 zł, prawie z 650 zł. Tylko dlatego, że mamy odpowiedni kapitał, by podstawić na następny wolumen gazu i ten drogi gaz partiami uwalniać i robić miks w tym zakresie.
A jak takiej dużej firmie, panie prezesie...
Więc Polacy z tego korzystają. Potem stabilizacja cen paliw. Mamy jedne z najtańszych paliw w Europie. Jesteśmy czwartym odbiorcą ropy w Europie. Proszę zobaczyć. Czwarty odbiorca ropy. 900 tysięcy baryłek w systemie. Mamy zupełnie inne możliwości zakupu ropy. Jesteśmy zupełnie inaczej odbierani.
O to chciałem zapytać, jak takiej dużej firmie funkcjonuje się teraz na rynku? Pan czuje różnicę Orlen teraz, a Orlen sprzed kilku lat?
Ale oczywiście ogromno.
Siła negocjacji?
To nie jest ten sam Orlen. Ja sam widzę, z iloma partnerami rozmawiamy, iloma koncernami międzynarodowymi rozmawiamy. No, pan, w momencie, kiedy toczyły się rozmowy choćby z Equinorem w zakresie gazu, 3 miliardów metrów sześciennych gazu, to Equinor już na nas wtedy patrzył jako na multienergetyczny koncern, już patrzy w kierunku zemisyjnej energetyki, już rozmawiamy z innymi europejskimi koncernami na zasadzie partnerskiej. To już nie ma takiej chęci przejęcia Orlenu czy przejęcia biznesu rynku. Oni już nas traktują na zasadzie partnera, który ma odpowiednią ekspozycję, jest bardzo dobrze w geografii ujęty, tak naprawdę w tej geopolityce, w geoobszarze jest bardzo dobrze ujęty, więc mamy zdecydowanie większą ilość partnerów do realizowania. Nie ma praktycznie dnia, gdyby któryś jakiś partner nie chciał przyjechać, nie chciał rozmawiać z nami o różnych biznesach.
Czyli iść dużo większą siłę, tak?
Ale oczywiście mamy zdecydowanie dużą, większą siłę, jesteśmy zdecydowanie bardziej rozpoznawalni. A dzisiaj, panie redaktorze, no wszystkie duże koncerny robią JV z różnymi innymi koncernami w różnych obszarach, więc to jeden ma rynek, drugi ma technologię i to jest kwestia odpowiedniego partnerstwa i odpowiedniej pozycji finansowej.
To jeszcze proszę mi powiedzieć, panie prezesie, na koniec, popatrzyliśmy na Orlen w ostatnich latach, to gdyby sięgnąć tego 2030 roku, to jak duży wtedy będzie Orlen?
Mhm.
Jeszcze jakieś koncepcje na przejęcia, na...
O, panie redaktorze, oczywiście, no, skłamałbym pana, jakbym twierdził, że nie ma ochoty na przejęcia, ale nie na przejęcia, które mają być po pierwsze, jak mówimy o 2030 roku, Orlen ma zainwestować to 320 miliardów, ma być firmą o zdecydowanie mniejszej emisyjności, ma być firmą innowacyjną, nowoczesną, ma mieć dużą ekspozycję wszystkiego, co zielone, ma inwestować w nowe technologie, ma inwestować w akwizycje i ma rozwijać swój biznes, ten, który ma. Bo niech pan zobaczy, nawet kwestia detalu, proszę zobaczyć. My dzisiaj mamy około 65 tysięcy nawet swoich pracowników. Proszę zobaczyć, jak można fajnie tworzyć modele lojalnościowe, jak można łączyć detal z sprzedażem gazu, energii elektrycznej. Proszę zobaczyć, jak można lojalizować klienta, mając te. I tu jest bardzo dużo roboty, tej takiej roboty IT, by tu kwestia odpowiedniej lojalizacji, odpowiednich grantów dla tego klienta, odpowiedniego rynku, dorzucenia paru usług, choćby kurierskich czy e-commerce, w który wchodzimy.
Mhm.
Więc my musimy generalnie cały czas zmieniać. My musimy spełniać te uwarunkowania klienta, które cały czas są, więc chciałbym ten koncern, który będzie miał też i energetykę atomową, SMR. Ja dużo mam nadzieję w energetyce atomowej, a szczególnie w SMR-ach i tu bardzo mocno stawiamy na to. Bardzo mocno w kwietniu będziemy ogłaszać i lokalizację, i poinformujemy Państwa, jak wysoko jesteśmy w tym zainwestowani, jak mocno jesteśmy w tym, idziemy już do przodu. Proszę zobaczyć, Kanadyjczycy, którzy przyjęli tą samą technologię, już wybrali firmę do inwestycji pierwszego SMR-a w Kanadzie. Stany chcą budować całą flotę SMR-ów, więc tu widzę dużą szansę nie tylko tej energetyki takiej OZE zeroemisyjnej, ale też tej energetyki zeroemisyjnej, ale nie OZE.
Mhm.
Więc tu też dopatruję duże szanse i na pewno z tej drogi inwestycji nie zejdziemy.
Dziękuję pięknie. Daniel Obajtek, prezes zarządu PKN Orlen.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz. To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.